Mamy zapisać ułamki zwykłe w postaci ułamka dziesiętnego. Gdy zamieniasz ułamek zwykły o mianowniku dziesięć, sto lub tysiąc na ułamek dziesiętny, najpierw narysuj tyle kresek po przecinku, ile zer ma mianownik. Na tych kreskach wpisz cyfry z licznika. Spróbujemy rozwiązać przykłady. Czyli równa się, tutaj nie ma żadnej, żadnej całości, czyli będzie zero całych, przecinek. I teraz co mamy zrobić? Mamy narysować tyle kresek po przecinku, ile jest zer w mianowniku. Jest jedno zero, czyli po przecinku będzie tylko jedna kreska. I teraz na tych kreskach mamy wpisać cyfry z licznika. Jak jest ósemka, w liczniku jest osiem, to ja ją wpisuję tutaj. I udało mi się w taki sposób zamienić ułamek zwykły na ułamek dziesiętny. Przykład następny. czterdzieści siedem setnych, czyli znowu mamy zero całych, przecinek. Sprawdzam, ile jest zer w mianowniku. Są dwa zera, czyli po przecinku będą dwie kreseczki. I teraz uzupełniam na tych kreskach, wpisuję cyfry z licznika. Jest to, jest to cyfra cztery i siedem, czyli wpisuję liczbę czterdzieści siedem. I w taki sposób zamieniłam ułamek zwykły na ułamek dziesiętny. Przykład kolejny. Mamy zero całych, przecinek, są trzy zera w mianowniku, czyli trzy miejsca po przecinku. No i tutaj w te, na, na te kreski wpisuję liczbę dwieście pięćdziesiąt trzy. A teraz co będzie, jeżeli, jeżeli się teraz pojawiają całości? Całości, czyli przed przecinkiem już nie będzie zera, tylko będzie sześć, przecinek i znowu są dwa zera, czyli dwie kreski po przecinku i wpisuję tutaj piętnastkę, liczbę z licznika. I zamień-, i zamieniamy, równa się siedemnaście całych, przecinek, jest tysiąc, czyli trzy miejsca, trzy zera w mianowniku, zatem będą trzy kreski po przecinku. I wpisuję liczbę z licznika, czyli sto dwadzieścia cztery.